Proszę Państwa, bardzo dużo telefonów, tak do Was, jak i do mnie, do naszych pracowników. Przede wszystkim pro, prosiliśmy o racjonalne gospodarowanie wodą. I upały są we wszystkich gminach sąsiednich, problem wody występuje. U nas się potęguje to, ponieważ robimy w tej chwili przebudowę stacji. Stacja będzie miała wydajność prawie dwukrotnie większą niż miała do tej pory. Remont ma być ukończony na koniec miesiąca czerwca, więc teraz pozostały badania sanepidowskie. Prawdopodobnie będzie albo we wtorek, albo w czwartek przeprowadzone badanie, plus y, oczywiście będziemy czekać na wyniki tego badania i wtedy będziemy mogli włączyć tą nową, bardzo wydajną stację. Jednak mówię, dzisiaj przy tych ograniczonych ilościach produkcji wody, w związku z tym, że jest to stacja zastępcza, cały czas prosimy, zwracamy się do mieszkańców i tu bym właśnie chciał ponowić ten apel, żebyśmy jak najbardziej, jak najoszczędniej korzystali z tej wody, bo im dalej od stacji, tym ciśnienie jest mniejsze i mieszkańcy denerwują się, że po prostu nie ma wody, że zostaje wyłączona. Nieprawdą jest, dlatego że mechanicznie jest wyłączona. Jeżeli spada ciśnienie na zbiornikach, wówczas automat wyłącza i po prostu woda nie jest podawana do sieci. Także choćby nie wiadomo, co pracownik chciał zrobić, czy wójt, czy ktokolwiek podejmował decyzję, niestety woda nie będzie w kranach, dopóki nie będzie odpowiedniego ciśnienia.
Dziękuję. Dziękujemy.